Witajcie, kochani. Zaczęła się zima, dzisiaj spadł pierwszy śnieg, co nie napiewa mnie w ogóle radością, bo nienawidzę zimy. No i co, mam ochotę na zimne, szare smoki z pięknymi Barbie Pink ustami. Jest to retro matte w kolorze Personal yy, Statement, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja dzisiaj chyba zacznę od nałożenia podkładu i tutaj wygrzebałem Power Stay z Avonu, którym tak strasznie się podniecałem w którymś tam filmie. No i co? Nic nie pozostało, tylko nałożyć go. Mam tą magiczną mgiełkę z Eveline z serii Glow and Go w tym odcieniu nudowym, którą każdy się zachwyca. I zobaczymy, nie wiem jeszcze, jakiej powinienem użyć. No ale cóż, zacznijmy od nałożenia tego podkładu. Ja chcę dzisiaj naprawdę cieniutką warstwę. Muszę sobie przypomnieć jego właściwości, bo pamiętam, że on mnie bardzo zachwycił. W końcu kolor w mojej tonacji. Nakładam go pędzlem z Real Techniques. Bardzo przyjemna sprawa. Mm, oczywiście doklepię go później tam, gdzie trzeba, gąbką. Ale na tą chwilę chcę taką cieniutką warstwę tego podkładu. Bardzo ładnie i naturalnie wygląda jedna warstwa tego podkładu. Ale ja sobie delikatnie teraz gąbką zbuduję krycie. No i teraz mamy o czym rozmawiać. Na co dzień oczywiście jedna warstwa jest wystarczająca, bo on bardzo naturalnie wygląda. Ale chciałbym, aby ten zimny makijaż miał taką solidną podstawę w postaci pięknej bazy. No i co? Ja mam trochę suchą skórę, bo jestem teraz na kwasach, ale nie zaszkodziło to temu podkładowi i on nadal wygląda pięknie. Teraz z korektorem od Kat Von D stworzę sobie przyjemną bazę dla, dla cieni. Wyczyszczę linię pod brwią. Niby to taki opcjonalny krok, a jak inaczej od razu wygląda cała powieka i ta brew. Nabiorę sobie troszeczkę pudru z Make Up Forever Ultra H D.
I pokryję taką delikatną warstwą dla utrwalenia brwi oraz powieki. Przygotowałem sobie trochę paletek. Mam tu trzy paletki od Hani mm, i cztery paletki z Revolution. I coś z tego asortymentu na pewno wybiorę. Chcę zacząć od takiego zimnego koloru. Jest tutaj w paletce Goa Hani ten kolor rutynowy. I chyba on mi zbuduje taką bazę mm, do całej reszty. Mój ukochany pędzelek z E L F. Przecudowna sprawa. Chcę dzisiaj zrobić takie przydymione smoki, zimne, z mm, dużymi rzęsami. W tej dzikiej paletce Revolution Wild Animal Planet y, Wild Animal Planet <laughs> Wild Animal Palette y, pod nazwą Courage użyję takiego szarawego koloru. I tutaj już mniejszy pędzelek, zobaczymy, jak one się sprawdzą, bo ja tych paletek jeszcze nie używałem. Chcę pogłębić sobie załamanie powieki i całe to blendowanie. Ale nie, przyjemne te cienie są, mięciutkie, ładnie się transferują. Nie można im nic zarzucić. Nie wiem, czy nawet nie pójdę o krok dalej i nie zrobię tego makijażu w ogóle w matach, bo dawno czegoś takiego u mnie nie było. Ciekawe, czy w ogóle to będzie do mnie pasowało, dlatego mm, zdecydowałem się na taki jaśniejszy podkład. Zobaczcie, jaki ładny ten kolor. No, jestem zaskoczony. Dlatego zdecydowałem się, dokończę myśl, na podkład w niezbyt pomarańczowych kolorach, żeby jakoś szczególnie się to nie, nie gryzło najzwyczajniej w świecie. Co do cieni Hani, to chyba nikt nie ma wątpliwości, że są genialne. Ale tutaj Revolution. Ładny zamysł, ładna sprawa. Hmm. Tak miotam się pomiędzy tymi paletami. W takiej paletce Intrigati, bardzo kolorowej, jest ten taki czarno-szary kolor. I kurczę, kusi mnie, żeby go użyć.
Ale potrzebuję jakiegoś takiego opór precyzyjnego pędzla, bo nie chcę, żeby ten makijaż też był jakiś bardzo ciemny. Więc pozwólcie mi, że ja tak bliżej wezmę sobie to lusterko, ale będzie mi wygodniej, postaram się Wam to pokazać. Wprowadzę tylko sobie ten cień w to prawidłowe takie załamanie tu powieki, żeby niby przyciemnić. Zobaczcie, ale to oko idzie od razu do góry. Idzie do góry, ten makijaż robi się głębszy. I też nie przesadzamy z ciemnością tego makijażu, bo nie taki jest mój zamiar. Wezmę ten pędzel, którym nakładałem ten piękny szarawy kolor z tej poprzedniej palety Revolution i wpracuję go w tą ciemną szarość. Zobaczcie, od razu bardziej ten makijaż robi się przestronny. Powtórzę teraz tą czynność na drugim oku. Wiem jedno, kochani, nie chcę już więcej kombinować z tym makijażem, bo już rodzą się jakieś chore pomysły w mojej głowie. Potrzebuję jeszcze jedynie ładnie sobie wyczyścić wewnętrzny kącik i użyję tutaj najzwyklejszego pudru sypkiego i takiego malutkiego pędzelka z Zoiwy. Nabiorę tak troszkę tego pudru. O, żeby tu był efekt takiej czystości. Ten podkład leży już trochę na tej buzi. I powiem Wam szczerze, że on z każdą chwilą wygląda lepiej. Zrobimy korektor. I użyję tutaj korektora z Sephory. On jest trochę za ciemny w tej chwili, ale mam tego Kat Von D, więc nim się posłużę. Powiem Wam szczerze, tak trochę maltretuję ten korektor z Kat, bo chcę go już wykończyć. On nie jest moim ulubieńcem. Wiem, że na pewno do niego nie wrócę. To jest pewne. Przydałoby się zrobić jakiś mały baking. Mam ten puder H D. Nie wiem, czy on nie będzie do tej roli za suchy. Bardzo ładnie. Jak ja lubię dobrze utrwaloną buzię. Dobry baking czyni cuda. Skóra wygląda pięknie, aksamitnie, ale <clears throat> zapomniałem o tym produkcie z L'Oreal. Chciałem go użyć i chyba zaryzykuję, powiem Wam szczerze, na bokach buzi użyję takiego Duo Fiber On niby ma zamieniać się w produkt suchy po dotknięciu buzi. Ile w tym prawdy? Zobaczymy. W porządku, bardzo ładnie się łączy. Kolor też taki mój, ale dla bezpieczeństwa mm, zetrę ten baking tutaj spod oczu, żeby to miało jakiś sens bytu. Wyszły te policzki takie trochę rumiane. Przeżyjemy to. Zmiotę już baking z reszty buzi. Fajnie, elegancko, nienachalnie. I dobra, czas na dolną powiekę. Tu też musimy troszkę pokombinować i coś wymyśleć. Nawet nie wiecie, jak bardzo podoba mi się w tej chwili ten makijaż. Na linię wodną nałożyłem pomadkę od Kat Von D Witch i rozmyłem ją odrobinę. Popracuję teraz razem z wami nad, nad tym blendowaniem na dole. Ale bardzo dobrze się czuję w tym makijażu. Jest to zdecydowanie coś innego niż zazwyczaj noszę. I co? Przejdziemy teraz do konturu. Mam taki Beach Bronzer z Urban Decay. On mi posłuży jako baza konturowania. Ze względu na fakt, że dzisiaj ten mój podkład i baza są dosyć jasne, nie mogę aż tak bardzo zaszaleć z moimi ulubionymi brązowymi, pomarańczowymi bronzerami. I tak myślę, że ten jest ciut przesadzony w tej kwestii. Nie będę za bardzo z nim szalał. Dodam tylko odrobinkę życia tej buzi. Aż sam w to nie dowierzam. Użyję <laughs> zimnego bronzera z Kobo Nubian Desert. Przyszedł ten czas, kiedy używam zimnych bronzerów. Hmm. Nie ma tragedii, ale nie wiem, czy dobrze się w tym czuję. W ten sposób to ujmę. Podrasuję troszkę żuchwę. No cóż, no tragedii nie ma.
Z radości skakać nie będę. Cóż mogę powiedzieć, no inaczej się czuję, nie wiem. W ogóle dajcie mi znać, co myślicie w komentarzach o, o takim podejściu y, do tematu. Mm, no chciałbym jeszcze podrasować trochę ten kontur. Tak myślę i myślę. Pójdę po Kat Von D, dajcie mi chwilkę. Jestem z tą nieszczęsną Kat Von D i użyję takiego mniejszego pędzelka z Zoevy. I zmieszam sobie chyba wszystkie te trzy bronzery. Bo okej, może być to zimny kontur, ale nie chcę, żeby to był słaby kontur. Dla równowagi użyję tego mojego ulubionego różu z Wibo, żeby tak trochę ta buzia żyła. O. Podoba mi się to. Po tym konturze z Kat Von D zaczęło mi się to podobać jeszcze bardziej. Dobra, boję się trochę tej mgiełki, bo ona jest strasznie rozświetlająca. Nie wiem, czy to trzeba wstrząsnąć. Hmm, przeczytajmy co nieco o niej. Z trzydziestu centymetrów. Już zobaczmy. <gasps> Zobaczmy, co tu się zadziało. Niby miało być dwa, trzy psiknięcia. Poszło ich znacznie więcej. Ale cóż, zapach jest bardzo ładny. Niech to wszystko się wchłonie. Czuję się dobrze, ta buzia wróciła do życia. Jakie te policzki są ładne. Niech mi się to troszkę ułoży na buzi. Powiedzcie mi, co myślicie o tym? Jakichś szczególnych drobin nie widać. Ja sobie tak szybciutko przejadę tylko przy linii rzęs. Rzęsy doklejone, niezbyt dramatyczne, ale bardzo dobrze czuję się w tym makijażu. Ym, czas na rozświetlacz i pomyślałem, że użyję tego z Golden Rose i pomieszam sobie ten złoty z tym najciemniejszym.
On naprawdę daje moc. Czas na usta i tutaj konturówka Lipmatic w kolorze piętnaście z Pierre René. Makijaż jest skończony. Na ustach, jak, jak mówiłem, Retro Matte Personal Statement. <sighs> Ciężko jest udźwignąć taki kolor. Chyba że jest się Nicki Minaj. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba taki ostry kolor na ustach. To jest obłędne, neutralno, zimne mm, oczy, delikatne rzęsy. Cóż, mamy to. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o takich ustach, bo <laughs> ciągle odkładam to lusterko i patrzę, odkładam i patrzę i nie mogę się nadziwić, jak żarówiaste i oczojebne te mm, usta są. Mm. Nie wiem, sam nie wiem. <laughs> Miałem ochotę na coś takiego, zrobiłem to. Podzieliłem się tym z wami, jak zawsze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.